26 słów na Adwent. Słowo 25. Nadszedł czas. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie. Natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka pańska była z nim. Szczerze mówiąc, to w tym fragmencie Ewangelii w języku greckim, w oryginale, nie ma mowy o tym, że nadszedł czas. Jest tam mowa o tym, że czas się wypełnił. Epleste chochronos. Tak brzmi początek 57 wersetu pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Czas się wypełnił. Dlaczego o tym mówię? Bo to samo słowo jest użyte kawałek dalej, w 67 wersecie tego pierwszego rozdziału, gdzie jest mowa o tym, że Zachariasz napełnił się Duchem Świętym, Bożym Duchem i zaczął prorokować. Jest to ten sam czasownik, eplesthe. Zachariasz zostaje napełniony Bożym Duchem. To samo słowo mówi o tym, że czas się wypełnił. Okazuje się, że twój czas może być czymś, co zostanie wypełnione Bożym Duchem. Duch Święty może napełnić nie tylko ciebie, ale też twój czas, bo to jest twój czas.
To znaczy czas, który przeżywasz, te chwile, w których jesteś zanurzony, jeżeli oddasz je Bogu, mogą stać się płaszczyzną, rzeczywistością, którą Duch Święty będzie porządkował i uświęcał. Duch Święty może wypełnić czas Twojego życia. Zachęcam Ciebie, byś dziś na osobistej modlitwie zaprosił Ducha Świętego do swojego życia, do swojego czasu. I byś poprosił, byś poprosiła Ducha Świętego, żeby On Cię wypełniał, Ciebie i Twój czas, uświęcając go i porządkując.
Dziś w Ewangelii wielki cud, wielka radość spotyka Elżbietę i Zachariasza, bo narodził im się długo oczekiwany syn Jan. I w tej Ewangelii uderzają mnie dwie rzeczy, które dotyczą właśnie jakoś tak mojego życia, jakoś tak czuję, że to dotyka mojego serca. Pierwsza rzecz to jest to, że kiedy urodził im się ten długo oczekiwany syn, wszyscy wokół się cieszyli, radowali i tak sobie myślę, że czasami ja, gdy usłyszę, jak ktoś osiąga jakiś sukces, robi dużo fajnych rzeczy, pożytecznych i też się z tego cieszy, to wiele razy ja nie potrafię towarzyszyć w radości właśnie tym ludziom. No i Pan Jezus mówił, że wtedy, kiedy ktoś się smuci, kiedy przeżywa coś trudnego, żebyśmy byli blisko nich i towarzyszyli im właśnie w tym smutku, ale wtedy, kiedy ktoś przeżywa jakąś radość, cieszy się z tego, co się udało, to żebyśmy też potrafili bez żadnej zawiści, bez żadnej zazdrości też z tymi ludźmi się cieszyć. A druga rzecz, która w tej Ewangelii do mnie bardzo mocno przemawia, to jest wtedy, kiedy ludzie z zewnątrz chcieli nadać imię ich synowi, natomiast Elżbieta powiedziała, że będzie mu na imię Jan. Oni od razu zwrócili swoją uwagę na Zachariasza, jak on wobec tego postąpi. Zachariasz w jedności z Elżbietą również potwierdził, że będzie mu na imię Jan. I ta jedność małżeńska jest bardzo istotna właśnie w naszym życiu codziennym, kiedy ludzie z różnych stron, czasami wobec mojego małżeństwa, chcą powiedzieć, jak mamy żyć, jak powinniśmy postępować, jak decydować, to ta jedność małżeńska jest bardzo takim fundamentem, taką skałą, która powoduje, że dzięki temu też rodzina nie jest zachwiana, żyje w jedności, bo później gdzieś tam czuję, że też to ma często swoje odzwierciedlenie i jakoś tam odbija się na dzieciach. Więc kiedy małżonkowie są silni jednością, zwłaszcza kiedy właśnie codziennie trwamy na modlitwie, to wydaje mi się, że to jest bardzo dobre dla rodziny i powinniśmy się tego trzymać, zachować jedność nie tylko w Kościele właśnie, ale też w naszych rodzinach, w naszych małżeństwach, że o to powinienem dbać.